Witajcie moi drodzy, z tej strony Cichy pięć dwa pięć. Dzisiaj, no tak, w dalszym ciągu obracamy się przy motoryzacji francuskiej. No i chciałem wam przedstawić niejako najmłodsze dziecko Renówki, czyli Renault Arkany. Skoro jesteśmy tutaj na zewnątrz, to możemy go tutaj obejrzeć. Zacznijmy od przodu. Przód muskularny, nawiązanie do wszystkich modeli tych nowych Renault czy Captura. Kadjar ma inny troszkę przód, ale z tego co wiem, Kadjar niedługo zostanie zastąpiony nowym modelem. Tutaj mamy wersję Intense, czyli taką pośrednią pomiędzy najuboższą a najbogatszą, ale biedy też nie ma. Reflektory ze światłami ledowymi, full ledowymi.
w kształcie litery C, gdzie mamy właśnie światła dzienne. Także tak nam się tutaj prezentuje przód. Z boku auto też bardzo fajnie wygląda. Tak troszkę rzekłbym nawiązanie do B M W sześć, X sześć bądź Mercedesa. Z tym, że auto jest mniejsze, ale w tym stylu właśnie z tym ściętym tyłem. Linia boczna spójna. Lustereczka mamy czarne z kierunkowskazami ledowymi. Na dole widzimy opony dwieście piętnaście pięćdziesiąt pięć na osiemnaście. Wzór felg taki polerowany z czarnym środkiem. Ten plastik na progu oczywiście taki jak to w innych też renóweczkach. Przejdźmy zatem do tyłu. Z tyłu światła ledowe z taką listwą aż po sam znaczek. Szyba tylna pod bardzo dużym kątem, ale autko prezentuje się naprawdę tutaj z tyłu bardzo fajnie. No i antenka, ta płetwa na dachu jeszcze. Skoro jesteśmy tutaj z tyłu, więc zacznijmy przegląd wnętrza od bagażnika. Tutaj na dole mamy przycisk, naciskamy i klapa nam się otwiera z dużą półką. Bagażnik taki nie za wielki, ale regularny kształtów. Podwójna podłoga, widzimy. A pod spodem znajdują nam się klucze i o dziwo w tych czasach, gdzie już się od tego odchodzi, mamy koło zapasowe. Że tak wygląda nasz bagażnik. Tutaj takie wnęki, ale nie mamy żadnych wieszaczków, nic tego rodzaju. Chociaż bagażnik jest naprawdę płytki. No ale coś za coś. Oświetlenie tablicy też LEDowe. Także zamykamy klapę i przechodzimy do środka. O, widzimy, auto nam się zamknęło. Teraz sprawdzimy, jak prezentuje nam się tylna kanapa. Zaglądamy do tyłu. Jeszcze zobaczmy, jak nam się tu zamykają drzwi.
Fajnie, z takim głuchym stuknięciem. No i kanapa z tyłu prezentuje się w ten sposób. Jest to wersja, tak jak mówiłem, Intense. Mamy tutaj obicia skóropodobne na drzwiach. Plastiki tutaj twarde. Tutaj też. A tu mamy też twardą wykładzinkę taką a la karbon, jakby można to nazwać. Głośniki zwykłe i wysokotonowe. O, nie wiem, czy słyszycie, przy naciśnięciu tutaj troszkę nam poskrzypuje. Klamka fajna, sprawia wrażenie metalowej. Nie wiem, czy to jest metalowa. No i tutaj mamy bardzo głębokie progi. Zobaczcie. Szyba z tyłu, w związku, że jest pod tak dużym kątem, to widoczność w niej jest, no krótko mówiąc, zerowa. No. A zapomniałem jeszcze powiedzieć, że oczywiście siedzenia się rozkładają. Mamy równą podłogę. Tutaj zobaczcie, razem z bagażnikiem. To na plus. A teraz zobaczymy, ile miejsca jest tutaj na nogi. Fotel jest ustawiony tak pode mnie. Miejsca jest dosyć sporo. Kanapa jednak jest tutaj krótka i dlatego jest takie poczucie, że tutaj pod nogami jednak nam czegoś brakuje. Ale ogólnie miejsca, jak widzimy, jest wystarczająco. Miejsca na głowę też jest dosyć sporo. Przy moim wzroście metr osiemdziesiąt jest tak, nazwijmy to, akurat. Wyższe osoby mogą mieć tutaj już pewnie pewny dyskomfort z siedzeniem na tej kanapie. Siedzenia są wyprofilowane, więc no troszkę luzu nam to tutaj daje. W siedzeniach mamy kieszonki, no i znane też z innych modeli Renault pokrowce siedzeń na suwak. Tak jakby można je było po prostu zdjąć i wyprać. Ciekawe, czy ktoś korzysta z tego. Tutaj doły siedzeń są wyłożone takim filcem. Po środku mamy dwa takie malutkie nawiewy, dwa gniazda U S B do ładowania i No, w tej wersji nie mamy tego, a chciałem powiedzieć, że gniazdo zapalniczki, no ale jest tylko zaślepka. Oświetlenie tylnej kanapy LEDowe, cykor łapki z haczykiem na jakieś przedmioty do zawieszenia. Z tyłu mamy również elektryczne szyby. Przechodzimy do przodu. Boczek. O, odpalił nam się system, jak słyszymy. Boczek tutaj już jest miękki. No to wiadomo, jest twarde, ale tutaj nie ma. Nie, chociaż też jest małe poskrzypywanie. Mamy oświetlenie ambiente. Tutaj wyłożenie ekoskórą. Dół twardy, chociaż taki elastyczny. No i sterowanie szybami i lusterkami. Siedzenia materiałowe ze wstawkami takiej właśnie ekoskóry. Fajnie wyprofilowane. Zagłówki takie cieniutkie, ale też tak fajnie wyprofilowane. Siedzenia manualu. Oczywiście skrzynia automatyczna. Po zajęciu miejsca na siedzeniu mamy widok taki z pozycji kierowcy. W lusterku mała widoczność. Przed nami system multimedialny, znany z innych modeli Renault. Te same tutaj praktycznie można powiedzieć funkcje, radio podgłaszanie. No i tutaj mamy rząd przycisków, podgrzewane siedzenia, system parkowania. Tak, tak, sam parkuję, już sprawdzałem. Tutaj mamy pokrętła obsługujące nawiewami, klimatyzacją, znane również z innych modeli Renault. Wybierak skrzyni automatycznej, hamulec ręczny, automatyczny hamulec. Po środku mamy podłokietnik przesuwany i otwierany. Tak nam się tutaj to prezentuje. Z ekoskóry obszyty taki jasną nitką. U góry mamy przycisk S O S. To chyba już jest standard od któregoś tam roku. Oświetlenie LEDowe.
Daszki przeciwsłoneczne z lusterkiem i z podświetleniem w jednym i w drugim. Tutaj mamy mikrofon umiejscowiony. No i zestaw wskaźników, który możemy sobie tam konfigurować odpowiednio wedle naszych upodobań. Tutaj mamy wskaźnik naładowania naszej baterii. Bateria, z tego co wiem, jest dosyć mała po to, żeby się szybciutko mogła nam doładować. Koło kierownicy fajne, dobrze leży w dłoniach. Tutaj widzimy z takimi bicepsikami małymi. Funkcję sterowania tempomatu mamy. Aktywny tempomat mamy też. Tutaj mamy natomiast wszystkie funkcje komputera pokładowego, łącznie ze sterowaniem głosowym. Po lewej stronie mamy asystent ruchu. No i tutaj oświetlenie i ogrzewanie kierownicy. No pod kierownicą mamy manetki tradycyjnie do obsługi świateł i wycieraczek, plus joystick do radia, no znany również z innych modeli Renault. Możemy sobie wybrać tutaj na przykład tryby jazdy. O, mamy MySense, Sport i Eco. Jeździłem na MySense. Jest to system całkiem fajny do zaakceptowania. Eco jest bardzo, że tak powiem, wołowaty, taki można powiedzieć. No, taki niefajnie się na tym jeździ. Po prawej i po lewej mamy takie dwa duże nawiewy i tutaj też po brzegach też takie właśnie dosyć spore nawiewy. Schoweczek dosyć spory, jednak to plastikowy cały. Zobaczmy, co kryje nam się pod maską silnika. No i tutaj mamy to, co nas napędza w tym samochodzie. Silnik o pojemności jeden przecinek sześć dziesiątych litra, dziewięćdziesiąt koni. Do tego mamy jeszcze elektrykę plus minus tam pięćdziesiąt koni, więc mamy tam sto czterdzieści z malutkim kawałeczkiem mocy. Myślę, że jako do spokojnej miejskiej jazdy, jak na hybrydę, w zupełności wystarczy. Auto pomimo swojego wyglądu takiego sportowego raczej nas tak zachęca do spokojniejszej jazdy, takiej rodzinnej.
gdzie możemy się tutaj właśnie tak delektować tak tym samochodem, o bym powiedział. Chociaż przy naciśnięciu pedału gazu też całkiem ładnie to odchodzi. Ogólnie zauważyłem tutaj jedną wadę, mianowicie przy wsiadaniu zarówno na tylną kanapę, jak i tutaj z przodu na miejsce kierowcy uderzyłem się w głowę tutaj przez ten nisko poprowadzoną linię dachu, więc no dla mnie jest to naprawdę minus. No. Co wsiadam, to się po prostu uderzę w głowę. I myślę, że nadszedł czas przejechać się tym autkiem, zobaczyć, jak ono jeździ. Także startujemy. O, odpalił. Dziwnie nam tutaj zafalował. Może tu wezmę, wyłączę nawiewy. No i ten silnik troszkę nam tutaj dziwnie pracuje. Nie wiem, czy to słyszycie. O, silniczek nam się wyłączył. Przełączamy tutaj skrzynię w tryb D. Chociaż mamy tutaj literkę B, która oznacza większy poziom odzyskiwania energii. Więc zróbmy to B. Wtedy on będzie tak, można powiedzieć, bardziej nam sam hamował. Zobaczymy teraz jego zwrotność. Tu nawet nam pokazuje na nawigacji, co próbujemy zrobić. Słyszymy, wszystko odbywa się na silniku elektrycznym i naprawdę zwrotność jest bardzo fajna. No więc jedziemy, zobaczymy, jak tutaj nam się ta nasza renóweczka sprawuje w czasie jazdy. Słyszymy cały czas w trybie elektrycznym. O, puszczę nogę z gazu i mamy takie buczenie jakby, ale zatrzymuje się bardzo ładnie. Słyszymy, cały czas jedziemy w trybie elektrycznym, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie tutaj jako samochód na miasto.
Ekstra. Przycisnę teraz mocniej. O, silnik spalinowy nam pomógł. Cały czas mamy poziom tutaj naładowania baterii tak w połowie. No i cały czas jedziemy w tym trybie naprawdę elektrycznym, więc ta hybryda daje radę. Pojadę jeszcze w trasę, zobaczymy, jak nam tu spalanie wyjdzie. No i słuchajcie, naprawdę tutaj ta hybryda daje radę. Jedziemy w większości w trybie elektrycznym, nawet przy mocniejszym naciśnięciu gazu, zobaczcie, przyspieszamy naprawdę energicznie i cały czas na prądzie. No takie brzydkie nagranie teraz wyjdzie, bo cały czas to słoneczko świeci, no ale dobrze, że o tej porze taką jesienią mamy taką fajną pogodę, chociaż chłodno, bo trzynaście stopni. No. O, teraz mamy silnik spalinowy, ale wyciszenie jest bardzo, bardzo fajne. Ogólnie chciałem jeszcze tutaj jedną rzecz powiedzieć, mianowicie wielkie podziękowania dla firmy Pasikowski Włocławek za udostępnienie auta na jazdy. Jeszcze zobaczymy tutaj parkowanie. Asystent parkowania, łączę kierunkowskaz, jedź do przodu. No to jedziemy. Stop. Wrzuć wsteczny bieg. Jedź do tyłu. No jadę. Nie dotykam kierownicy, zobaczcie. Stop. Wrzuć bieg do jazdy do przodu. No więc wrzucamy. Sama nam się kierownica kręci. Jedź do przodu, więc jedziemy. Kierownica odbiła. Stop. Wsteczny bieg. Jedź do tyłu. No to jedziemy.
Kamery są. No powiem wam, że działa to troszkę tak, no już bym dawno, jedź do przodu, już bym dawno zaparkował, że tak powiem, sobie sam, ale no dobrze, manewr parkowania został anulowany, więc <laughs> więc sobie tu sam zaparkuję. O, no ale coś tam próbuję. No dobrze, że tak to wygląda. No więc zaparkowaliśmy trochę, on zaparkował, trochę my. No i tyle, co chciałem wam powiedzieć. Jeszcze wrzucę wam na końcu e, zużycie paliwa. Zobaczymy, jak to on nam tutaj wychodzi, a także na obecną chwilę. Dziękuję wam bardzo za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się i pozdrawiam was cieplutko i serdecznie.